Siemano, to będzie moja piosenka, więc słuchajcie do końca. Pum, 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 pum. Pieniądze, pieniądze, robię sobie pieniądze. Mam po uszy już kasę, więc jestem bogaty. Rap mi jakoś idzie, bogaty jestem, pieniądze leżą na ziemi, ziemi, pełno ich tu jest, więcej ich tu chyba nie ma, ale spójrzcie na to, tego jest 100 milion. O nie, komar! Zniszczony jest. Spójrzcie na tego komara. Zasłużył na to. Zasłużył sobie na to, pije naszą krew, więc już zginął przez monopol. O. Teraz zginie, pożałuję. Nie. Wulgaryzmów tu nie ma, bo to miła piosenka, więc nie będę przeklinać, ale będę rapował, pował. Więc widzowie, to ja Ryszard, więc subskrybujcie po więcej, bo kto nie zasubskrybuje, ten jest trochę niemiły. Proszę, wspierajcie mnie w subskrypcjach, wyświetleniach. Nie, to już trochę dużo. YouTube chce, żebym puścił sobie z nagrywania. A jak wy widzowie twierdzicie, żebym ja sobie odpuścił z nagrywaniem? Nie, nigdy. Mam nadzieję, że YouTube przestanie. Och, to anioł po mnie leci. To anioł po mnie leci. O nie, on chyba sobie idzie. O nie, piekła mnie łapią. O nie, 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 nie. Zapadła cisza. Niczego nie było widać. Każdy umierał, najmniejszy bakterii. O, widzowie, chcecie ciekawostkę? Do tego muzyki to spójrzcie. Wiecie, jak wyglądają bakterie? Mogę wam pokazać. Nie tak, trochę to. Tak, widzicie to? To jest patrzenie, że jak go głębiej spojrzymy, to widać coś takiego. Jak tak, to coś takiego. Więc wracamy do rapowania. Pieniądze, pieniądze, po uszy już my am. Pieniądze, pieniądze, w tle są same pieniądze. Pieniądze, pieniądze, pokazać nie wam mogę. Już biegnę, już biegnę, Mario Bros.
Pieniądze, pieniądze, robię sobie pieniądze, pieniądze, pieniądze. Czeki mam też dzisiaj, tu, pieniądze, z, pieniądze, pieniądze. A wracamy do pieniędzy. Moje pieniądze. Money, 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 cash, cash, cash. Money, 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 cash, cash, cash. Nie potrzebuję wszystkich śmieci, ale tutaj sobie jakoś leci. Więc widzowie, żegnajcie. Następnych części chyba nie będzie. Więc żegnajcie, widzowie. Pa. To może być rolka. Ale